Do Piotrka na treningi przyszedłem z głównym problemem, czyli z kręgosłupem, częścią lędźwiową, jako że praca była głównie siedząca, więc to był mój główny cel, żeby wzmocnić, wzmocnić mięśnie kręgosłupa. No i też, żeby nie, nie doprowadzać do jakichś tam większych zwyrodnień w przyszłości. Po pierwszych tam dwóch, trzech treningach poczułem taką zmianę, że ból w części lędźwiowej był mniejszy. Po kolejnych kilku treningach poczułem, że mięśnie kręgosłupa zaczęły pracować, zwłaszcza to czułem rano, jak wstawałem z łóżka. Po kolejnych tam siedmiu, ośmiu treningach poczułem, że sylwetka się troszeczkę zmieniła, postawa się zmieniła, zwłaszcza odcinka szyjnego. Ogólnie czuję taką dużą poprawę, jeśli chodzi o wydolność i siłę organizmu. W ogóle samopoczucie też się znacząco poprawiło. Polecam bardzo współpracę z Piotrkiem. Potrafi rzeczywiście dobrać ćwiczenia do poziomu, także człowieka z jednej strony nie zakatuje, z drugiej strony zmotywuje, też pomoże, doradzi, wesprze. Jak widzi, że już nie dajemy radę, to też powie, żeby jednak przestać, więc no, te treningi naprawdę nie są, nie są drogą przez mękę, a naprawdę rozwijają i pomagają później się rozwijać.